Mówi się, że twoje książki o wstążkowym mordercy wpisują się w nowy, coraz wyraźniej dostrzegalny w dzisiejszej kulturze trend uczłowieczania zbrodniarzy. Owszem, dotarły do mnie takie opinie. Po ukazaniu się mojej drugiej powieści o wstążkowym mordercy pojawiły się protesty ze strony kilku radykalnie chrześcijańskich środowisk. Zarzucano mi, że relatywizuję i estetyzuję zło. Nawoływano do bojkotowania moich książek. Mimo to większość wielbicieli mrocznych historii zwariowała na punkcie twojego bohatera. Zastanawiałeś się kiedyś dlaczego? Prawdopodobnie mój bohater porusza w ludziach jakąś głęboko ukrytą strunę. Pokazuje im jak w lustrze coś, co być może w sobie mają, ale brak im odwagi, by się otwarcie do tego przyznać. Lub może coś, co bardzo pragnęliby mieć. Sugerujesz więc, że większość z nas nosi w sobie ukryte marzenie o zabiciu kogoś? Nie, aż tak daleko bym się nie posunęła. Miałam raczej na myśli pewną dozę brawury, fantazji oraz wewnętrznej wolności, by te instynkty realizować. To wcale niekoniecznie musi się wiązać z przemocą. Jeśli już z czymś, to raczej z przebojowością, brakiem lęku przed braniem spraw we własne ręce. Sądzę, że wielu ludzi ma dziś z tym problem i podświadomie szuka historii, w których mogliby przynajmniej zastępczo doświadczyć tego, na co rzadko zdobywają się w życiu. A że obiektem tych projekcji niekiedy staje się akurat morderca? Cóż, duch czasu. Sekretarka diabła.